Cześć, cześć, tutaj Eski, witam Was na moim kanale i dzisiaj pogramy sobie w symulator schroniska, na który tak długo czekaliście. Pobawimy się trochę z Endusiem, albo, no może niekoniecznie, na pewno go wyjmiemy, bo Enduś będzie chciał zrobić sobie siusiu i generalnie go trochę pomiziamy tutaj. Da się już pomiziać? O dziwo da. Więc kto wie, może będzie się nadawał już do adopcji nasz Enduś. Plan jest taki, aby zdobyć właśnie kolejną gwiazdkę reputacji, aby iść z zadaniami do przodu oraz aby zaadoptować jakiegoś kotka, pieska. Zobaczymy. Kot. Okej, dobra. Więc lecimy do koła fortuny dla kotów, bo podzieliłam je na dwie kategorie, na imiona dla psów, które jest naprawdę już zapełnione. Ale okej, jeśli macie jeszcze więcej imion, no to nie wstydźcie się, damy radę. I jest też osobne koło fortuny z imionami dla kotów, więc zapraszam do dodawania imion dla kotów. Znalazłam w komentarzach 4 imiona dla kotów. Jeśli wasze ominęłam, to bardzo przepraszam, napiszcie mi jeszcze raz. I zabieram się do losowania. Skwarki. No to skwarki. Proszę bardzo. Idziemy go odebrać. Chyba chory nie jest ani nic. Ale i tak szybko się... Oj, nie tu. <laughs> Szybko się nim zajmiemy. Chodź tutaj. O, ciekawe kolory ma skwarki. Postawmy go tutaj. Czy my możemy go pomiziać? Nie, on się boi. No dobrze, no to nie będziemy go na razie stresować za bardzo. Nie mam woreczków. A mogę mieć? Mogę mieć, dobrze. To trzeba posprzątać mu tutaj. Tutaj wrzucimy od razu tą kubkę. I nasypiemy mu trochę żwirku. Woda też by mu się przydała, z tego co widzę. A z jedzeniem jak stoisz? Ty się najadłeś tym, co miałeś? Tak, w miarę tak. Okej, to jeszcze się napij. On się szybko nudzi, czyli wymaga częstszej uwagi, częściej będziemy musieli się z nim bawić. Ale no, jak widać, nie jest jakoś bardzo nieufny, bo ma to w miarę tak ponad połowa. Możemy od razu mu zdjęcie zrobić, jak sobie tak śpi tutaj.
Dobra. Teraz chodź. Pójdziemy się pobawić, chyba że ten laser, który odłożyłam na trawę, nam zniknął, ale nie, jest tutaj całe szczęście. Proszę mnie nie popychać. Chcesz się bawić czy nie? No właśnie, tak myślałam. I w kółeczko, aż się mu zakręci w głowie. <laughs> Nie no, żartuję. Okej, sprawdzimy, czy mamy może jeszcze jakieś zwierzątka, które możemy zaadoptować, przygarnąć. On niech sobie tam śpi, skoro chce sobie spać. Myśli o tym, żebyśmy go pogłaskali, ale jest zbyt nieufny, więc no trochę może być z tym ciężko. Czy mamy coś, jakieś zwierzątko, cokolwiek do przygarnięcia? Tak, pieska i kotka. To weźmy pieska najpierw. I losujemy imię dla naszego nowego pieska. Jak widzicie, tych imion jest coraz więcej. Jest to dość emocjonujące losowanie zatem. I nasz piesek to będzie Vernon. Dobra, bierzemy to. Kota od razu też możemy? Nie, musimy pojedynczo. Dobrze, to zaraz jeszcze wrócimy po tego kotka, tylko się tym pieskiem trochę pozajmujemy. Też wrócimy do Endusia, go pomiziać troszkę. Vernon. Ha. A tu jest ten, Enduś se lata. No dobra. Jak zajęte przez inny... A, bo tu jest Enduś. Dobra, dobra, dobra. No to tu Vernonka sobie... A Vernonek jest duży. Dosyć, co? Taki większy się wydaje trochę. Okej, jest psotny i szybko się nudzi. Dobrze. Cześć. Dasz się pomiziać? Dasz. Enduś, pobawimy się z Endusiem. Łap. I co? I Enduś będzie mógł już lecieć do adopcji, więc myślę, że od razu go oddamy. No tak, to twój dzień. Zobaczcie, jaki szczęśliwy, że znajdziemy mu domek. Endusia możemy ogłosić. Nie chcę psów, nie chcę kotów. Generalnie. Czy Emilia ma psy lub koty? A wstydliwy. No to dobra. To jednak nie damy rady. No to tworzymy mu ogłoszenie. Enduś. Tu jest Enduś. Zaraz zobaczymy, czy ktoś się po niego zgłosi. A może Barbara będzie się nadawać? Ale ona też nie chce wstydliwego pieska. Kurczę, no. Chociaż chce szczęśliwego, Enduś jest szczęśliwy, ale no... Nie chcę wstydliwego, no to o. Marek?
Dobra, dobra. Może się nadasz, tylko nie miej piesków ani kotków. Proszę, nie miej. I uwaga, uwaga. Brak kotów i są psy. No dobra, ale może jakoś przeżyję tego pieska. Ja bym i tak go tutaj dopasowała chyba. Także chodźmy po Endusia. I papa Enduś. No i super. Nam poszło. Enduś szczęśliwy, Marek szczęśliwy, że ma Endusia. Kto by nie był szczęśliwy z Endusia. Także tak, idziemy jeszcze przygarnąć jakieś zwierzątko. To zdjęcie nam się już wydrukowało, jakieś nam zniknęło, więc tu umieścimy. Nienawidzę tych znikających zdjęć, po prostu no nie mogą sobie tu być. Chyba nie przestanę na nie narzekać. Dobra, więc bierzemy kotka Tobiego. Zmieniamy mu imię oczywiście. I losujemy. Jagoda. To też idziemy po jagódkę. Pokażcie. Uuu, ładny ma kolorek. Proszę. Dasz się pogłaskać? Dasz się pogłaskać. Dobry kiciuś. Jak się Jagoda czuje? Musi do toalety od razu. No dobra. Ty jak tam? Ty masz się dobrze. Rozrabiaka odważny. Jagódkę od razu też sfotografujemy. Wernonka też by wypadało. No super, chcesz wyjść? No to proszę. Rzucimy ci raz piłeczkę, Wernonku. O, jaki fajny on jest w ogóle, no patrzcie na niego. No, dobry psiaczek. Kogo jeszcze możemy przygarnąć? Tak, w tym odcinku jest masowe przygarnianie zwierząt. Wszystkie będą nasze. Wszystkie. Jeszcze te zdjęcia możemy sobie od razu zeskanować. Przygarnij. Bierzemy sobie psiaka, który będzie miał na imię. Uwaga, uwaga.
Mufik. Więc Mufika powitamy w schronisku. No ja wiem. Źle wygląda. Aha, no to jeszcze ten, do kliniki z nim, tak? Ty jesteś ranny? Ojejku. Ojej. Potrzebujemy golarki. Czy mamy golarkę? Chyba musimy zamówić na szybko. Dobra. Musimy ogolić go tutaj. I nałożyć plaster. Ale już nakładamy. O, udało się. Włożymy sobie tu te plasterki. I weźmiemy. Jezu, tu. Cześć koty. Proszę bardzo. Chodź tutaj, dobry piesku. Taki jesteś dobry, dzielny byłeś bardzo. Mufikowi też. Od razu strzelimy zdjęcia. Taki miziak z ciebie, że do mnie przychodzisz? Duży pęcherz psotny. Fajny, fajny jest. Sprawdzimy co u kotów. Jak tam życie mija. Skwarki już można nawet do adopcji oddać. Jagódkę też. Tylko z Jagódką się jeszcze trochę pobawimy. Chodź tu, Jagódka. Mam takie coś dla ciebie. No, chodź. I bawimy się z Jagódką. Nie umiem głaskać kotów. A, trudno. Nie tak. Tak. I wieszamy. No i super. Komputer. Zwierzątka w schronisku. Okej, nie chcę kogoś, kto mieszka sam po prostu. Duży dom, ogród i dużo czasu. Jezu, ale on ma wymagania. Jeszcze jest rozrabiaką, szybko się nudzi. Jest odważny. Dobra, zobaczmy Pawła. On nie chce wstydliwego kotka. Spokojnego, cichego i grzecznego. Aha. No tak, to może jeszcze pieski zobaczmy. Wernonek?
Ma duży pęcherz, jest psotny, szybko się nudzi. On nie chce takiego psa, który się szybko nudzi, a Klaudia nie chce psotnego psa. Ale chce psa z dużym pęcherzem, więc może się uda. Mam nadzieję, że Klaudia nie mieszka sama. Dzieci w domu. Czyli nie mieszka sama. Czyli generalnie no nawet w porządku ma czas. Nie ma ogrodu, ale ma czas. Więc ja bym wysłała tam Wernonka. Więc chodźmy po niego. Jezu, nie wiem, ile nam brakuje do tej drugiej gwiazdki reputacji. Naprawdę, bo robię tu co mogę. Przygarniam pieski, kotki, oddaję je. A tu nadal brakuje. Vernon, kubkę zrobiłeś? To chodź. Przynajmniej taki lżejszy pojedziesz do nowego domu. Vernonka żegnamy. Długo tu nie zabawił. Ale wiecie, to w sumie dobrze. No wiem, wiem. Ale jest dobrze. 1500? To będzie nawet poziom? Czy od dwóch? Gratuluję. Nowe rzeczy odblokowane. Ile zadań? Ojejku. No dobra, to w takim razie oddamy sobie do adopcji kogo tylko możemy. Aby nam się tu bałagan nie robił. Czy Kamila ma duży dom, ogród i dużo czasu? Duży dom, ogród i mało czasu, ale ogród i dom ma. Także myślę, że damy radę z tym. Więc tak. Skwarki pojedzie do Kamili. Skwarki? Hano. O, bo to ten fajny Właty jest. Chodź. Przykro mi trochę, ale będzie ci tam dobrze, mam taką nadzieję. Pa, pa, Skwarki. Franciszek. Nie chcę kota, który się szybko nudzi, no to nie wpasujecie się do siebie niestety. Ale ma w ogóle wymagania. Jagódka, no. Wszystko ona chce. A Maja? Ufny, nie chcę hałaśliwego kota. Dobra, zobaczymy, może Maja się nada. Ma duży dom. Brak psów, brak kotów. Ma koty i ma psy. Nie ma ogrodu i... Ale ma dużo wolnego czasu, ale myślę, że to i tak... Ja ją odrzuciłam przez przypadek? Jezus Chryste, nie. Tak, nie wiem. Franciszek może się nada do Jagody. Mały dom. Nie ma psów i kotów. Więcej niż jedna osoba.
Więc super. Nie ma ogrodu, ale ma sporo wolnego czasu. Dobra, ja myślę, że Franciszek się nada dla Jagody. Naprawdę tak uważam. Dobra, Jagoda. Honojno. Żegnamy panią. Ho. Znalazłam ci Franciszka. Twój własny Franciszek. Masz. Proszę być grzecznym kotem. Z takimi wymaganiami, no to wiesz. O, pff. I jak, i jak? Damy radę do tej stówy dobić? Tak, uff. Dobrze, dobrze. Super. I jeszcze... Gdzie ja idę? Jeszcze tylko jeden mieszkaniec schroniska nam został i to jest Mufinek? Tak, Mufik. Okej, on ma po prostu cechy, on nie ma jakichś takich, wiecie. Mhm. A ty? Jakieś cechy? O, ufne. To w sumie i tak już możemy dopasować. Dobra. Mufik idzie do Kornela. O, się schował. Nie, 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 nie zastajesz tu. Wiem, ja ciebie też kocham, Muficzku mój słodziutki. Ale naprawdę uwierz mi, że tam będzie ci lepiej. Pa! Dobra, więc jak widzicie, zostaliśmy bez zwierząt w schronisku. Mamy nowe zadania i nimi zajmiemy się w następnym odcinku z tej serii. Także mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek, dajcie znać. I na razie ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć!